Jeśli chcesz nawilżyć swoją skórę i masz problemy z nawilżeniem, to ten zestaw, który teraz Ci pokazuję, jest absolutnie dla Ciebie. Jeden krem, konsystencja żelowa. Drugi krem, konsystencja gęstej śmietany. Do tego to są mega nawilżające kremy. Do tego jest booster z kwasem hialuronowym i z ceramidami, który pięknie odbudowuje warstwę hydrolipidową i nawilża skórę. No i do tego w prezencie są krople młodości, płyn odświeżająco nawilżający, tak zwany tonik, to są nasze krople młodości, które stosujemy rano i wieczorem na umytą buzię. Po prostu kocham ten produkt. Także zobaczcie, możecie sobie wybrać krem. Jeżeli masz skórę mieszaną i tłustą i lubisz konsystencję żelową, wybierasz ten. Jeżeli masz skórę normalną i suchą i lubisz konsystencję gęstej śmietany na skórze, wybierasz ten. I dodatkowo płacisz jeszcze za booster. Natomiast płyn z kwasem hialuronowym w cenie 97 zł otrzymujesz w prezencie. A za zestaw cały, czyli na przykład jeżeli masz skórę suchą, za ten zestaw płacisz 318 zł. Ten zestaw nazywa się Śnieżny Patrol. Wybierasz sobie krem i zestaw jest Twój. Teraz płacisz tylko za te dwa produkty, za pomadkę i za krem CC, to jest 236 zł, a tusz do rzęs o wartości 89 zł otrzymujesz gratis. Zobaczcie, jaka to jest super promocja. Także naprawdę mega zestaw świąteczny, mega zestaw taki, wiecie, makijażowy, robiący szybki, prosty, ale bardzo efektywny makijaż. Także zapraszam Cię serdecznie. Jeśli masz ochotę na ten zestaw, napisz do mnie. I jeszcze jedna przypominajka, zobaczcie. Jeżeli chodzi o ten zestaw, to jest taki tusz do rzęs z taką silikonową szczoteczką najeżoną tuszem do rzęs. Do tego jest krem CC, przepraszam, że tak rzucam, ale chcę Wam pokazać to szybko. Zobaczcie, krem CC, który naprawdę ma piękną konsystencję, bardzo kremową, bardzo się fajnie rozprowadza, daje efekt drugiej skóry. I powiem Wam szczerze, że to jest jedyny produkt, który ja mogę rozkładać sobie na twarzy paluszkiem. Także zobaczcie, jaki ładny daje efekt. No i najpiękniejsza na świecie szminka to jest Raspberry Ice, która po prostu robi piękne usta. Zobaczcie, jakie ładne. Myślę, że <clears throat> nawet są ładniejsze niż te czerwone, które miałam przed chwilą. Także to jest ten cudny zestaw świąteczny Mroźna Malina. 3 produkty.
No i kolejny zestaw. Kolejny zestaw to zestaw do ust. Może znacie już satynowe dłonie. To jest taki zestaw, który bardzo pięknie zmiękcza nam skórę, rozjaśnia, wygładza. I to samo dzieje się z naszymi ustami. Pierwszy produkt to jest taki cudny balsam do ust. Nie balsam, to jest peeling do ust, który nakładamy najpierw, później nakładamy ten balsam. Zestaw cały, czyli ten zestaw w regularnej cenie kosztuje 135 zł i do tego zestawu macie krem do rąk w prezencie. Zapraszam na zakupy. Marzy Ci się zdrowa skóra, piękna, rozświetlona, bez zmarszczek, bez różnych przebarwień. To jest zestaw, który rozwiąże Twoje problemy. To jest zestaw przeciwzmarszczkowy, przeciwstarzeniowy, nawilżający, wygładzający, rozświetlający skórę, dający jej blask, taki naturalny blask. Zobaczcie, 1, 2, 3, 4, 5, 5 produktów i każdy produkt uzupełnia się następnym produktem. Te produkty się nie wykluczają, tylko wzajemnie uzupełniają. W prezencie do tego zestawu w świątecznej promocji jest dla Ciebie witamina C plus E. Jest to serum z witaminą C, która wiecie, że pięknie rozjaśnia skórę i dodatkowo z witaminą E, która jest składnikiem młodości, czyli to jest ta witamina, która będzie dbała o to, żebyśmy się jeszcze nie starzały bardziej, żebyśmy były jeszcze piękniejsze, jeszcze młodsze. Mam nadzieję, że za 10 lat nie będziemy się mogły poznać i będziemy twierdziły, jak ja zawsze patrzę na swoje zdjęcia, że co 10 lat jestem młodsza. Więc popatrz sobie na te produkty, pomyśl sobie, czy taki zestaw byłby dla Ciebie dobry. Zapytaj mnie, jeśli nie wiesz, a ja Ci doradzę z całą miłością i profesjonalizmem, gdyż ten zestaw kosztuje 490 zł, te 4 produkty, a ten piąty warty 287 zł dostajesz w prezencie. Naprawdę warto pomyśleć i zrobić bardzo przemyślane zakupy w tym roku, bo to mają być produkty, które mają służyć Twojej skórze, mają być rozwiązaniem dla Twojej skóry, a nie po prostu kolejną pozycją, którą położysz na półce i stwierdzisz, że dobra, w sumie to nie działa, ale nie szkodzi. Nie, zdecydowanie ma działać i ma nie szkodzić. Świąteczny blask. A marzy Ci się taki świąteczny blask?
I podsumowanie świątecznego blasku. Dwie formuły do normalnej, suchej, mieszanej i tłustej. I pamiętajcie, to jest produkt do mycia, to jest w zestawie. Mleczko 4 w 1, potem jest krem nawilżający zawsze. Ten jest akurat do cery normalnej i suchej, pięknie nawilża, to jest taka emulsyjne nawilżenie, więc takie długo zostające na skórze. Potem jest regenerator na noc i serum z filtrem ochrona na dzień. I zobaczcie, to jest zestaw na noc, tak? A ten jest zestaw na dzień, bo filtr ochrona jest zawsze na dzień na krem. A dodatkowo w prezencie dostajecie witaminę C plus E. Już wszystko wiecie o tym, że jest najcudowniejsza na świecie, a witaminę C plus E zawsze stosujemy po myciu, czyli najpierw mycie, później jeszcze powinien tutaj dojść płyn z kwasem hialuronowym, później witamina C, później na noc i na dzień. Zdążę albo nie zdążę. Jest. 5 produktów, 4 w jednym, witamina C, emulsja nawilżająca, serum na dzień, taka ochrona na dzień z filtrem i regenerator, który w nocy, kiedy śpimy, regeneruje naszą skórę na noc. Myślę i nawet wiem i jestem przekonana, że nie będzie już lepszej oferty w tym roku, ani w przyszłym. To tylko na święta Mary Kay nas tak rozpieszcza i rozpuszcza wręcz bym powiedziała. Także zobaczcie, jeżeli czujesz, że powinnaś mieć ten zestaw, to po prostu go sobie kup. Nowy, cudowny zestaw w tej odsłonie jest jeszcze lepszy. Badaniami jest udowodnione, że pierwsze efekty pokazują się już po 2 tygodniach, czyli 2 tygodnie potrzeba, żeby buzia się zmieniła.
Witajcie, tu Magdalena Skomska. Dzisiaj przychodzę do Was z niesamowitą ofertą, a mianowicie chcę Wam opowiedzieć dwa zdania, może cztery, na temat tego super zestawu. Dziewczyny, to jest zestaw złuszczający. Jeżeli marzy Ci się piękna, gładka skóra, taka nieskazitelna, taka bez krostek, bez wągrów, taka jednolita, bez przebarwień, bo to też mega fajnie działa na przebarwienia, to ten zestaw jest dla Ciebie. Zestaw może być nawet używany dla skór, które są wrażliwe, ale lubią pocieranie, czyli lubią peeling taki w granulkach, a nie enzymatyczny. Bo pierwszy produkt to jest tak zwany odtykacz porów, czyli coś, co delikatnie nam, bardzo delikatnie, ale bardzo efektywnie złuszcza martwy naskórek, odsłaniając nową skórę. Coś, co odblokowuje pory, coś, co jest takim odkurzaczem dla wszystkich zanieczyszczeń. No i drugi produkt, jaki jest w tym zestawie, to jest serum zwężające i zmniejszające pory. Często pytacie mnie, co to są takie otworki i patrzycie na nie i widzicie tam różne rzeczy. To są właśnie rozszerzone pory, w których mogą być różne zanieczyszczenia i ten preparat, to jest tak zwane serum zwężające pory, będzie te pory zwężało. Kładzie się to pod krem, pod makijaż, codziennie rano i wieczorem i patrzymy, jak zmniejszają się nasze pory. I do tego mega zestawu, który jest dla Was w regularnej cenie, czyli kosztuje 292 zł. Do tego mega zestawu, uwaga, dostajecie coś,
Co jest mega hitem, to jest krem pod oczy, intensywnie nawilżający krem na okolice oka. Dziewczyny, Wy już wiecie, jak kłaść krem pod oczy, bo ja Was tego uczę. I ten prezent jest za 162 zł. Dostajecie w prezencie ten kremik, za który normalnie zapłaciłybyście 162 zł, jest dla Was w prezencie. Co jest niesamowitego w tym kremie? Jest łagodzący, nawilżający, zmniejszający opuchnięcia i bardzo fajnie działający na okolice oka. Stosujemy rano i wieczorem, więc pamiętajcie, kupujecie zestaw, który pięknie złuszcza nam skórę. Jeśli marzysz o absolutnie gładkiej skórze, to ten zestaw jest dla Ciebie, a ten krem otrzymujesz w prezencie. I jeśli chcesz znać więcej szczegółów na temat tego zestawu, to napisz do mnie. Zapraszam Cię serdecznie.
Zapraszam, korzystajcie z tej naprawdę super limitowanej, rewelacyjnej oferty, która jest też ograniczona w czasie, także kto pierwszy, ten lepszy. Trzeba zrobić zakup, cieszyć się tymi produktami, po prostu je używać.
A Ty który zestaw dla siebie wybierasz? Który prezent chciałbyś dostać tuż do rzęs? Krem wygładzający okolice oka przeciwzmarszczkowy, serum z witaminą C plus E, krem do rąk czy płyn z kwasem hialuronowym? Który z tych prezentów jest dla Ciebie najcenniejszy?
A tak naprawdę to pomyślałam sobie, że Wy w ogóle nie musicie się ograniczać. Możecie sobie kupić każdy ten zestaw i odebrać swój własny produkt gratisowy, czy to witaminę C, czy płyn z kwasem hialuronowym. Możecie sobie zrobić zapas na później i korzystać przez cały rok z tych produktów właśnie w takich dobrych.
Jeśli chcesz się dowiedzieć, co w tym roku Mary Kay przygotowało dla Ciebie, jakie prezenty na święta, to zapytaj mnie o ten poradnik prezentowy. Tu jest wszystko pięknie opisane, narysowane. Możesz go dostać w formie elektronicznej albo w formie papierowej. Naprawdę mnóstwo pomysłów na prezenty, zależnie od tego, ile chcemy wydać. Tutaj jest cała seria Clinical Solutions, dermokosmetyki, podkłady, różne polecajki. Także zapraszam Cię serdecznie, jeżeli masz ochotę na taki poradnik prezentowy, bo nie wiesz jeszcze, co byś chciała kupić swoim najbliższym, a wiesz, że to będzie coś na pewno z Mary Kay, albo może to być coś z Mary Kay, to zapraszam Cię serdecznie, odezwij się do mnie.